Chciałabym zmienić przede wszystkim swój wygląd. Jestem szczęśliwą mężatką, mamą rocznego synka i chciałabym chociaż taką chwilę teraz poświęcić dla siebie. Praca, dom, dziecko, wiadomo, już tak dla siebie nie ma czasu tak jak wcześniej. Także myślę, że to jest akurat ten odpowiedni moment. Dzień dobry.
Dzień dobry, nazywam się Aga Furkowska. Będę się zajmować dzisiaj twoimi włosami.
Dominika Marciniak.
Zapraszam na stanowisko.
Dziękuję.
Okej. Dominika, zanim przystąpię do czesania, chciałabym jeszcze z tobą y, przez chwilkę porozmawiać, poznać ciebie, dobrze?
Tak.
To sobie przeprowadzę z tobą taki krótki wywiad.
Odkąd pamiętam, cały czas chodzę w włosach związanych w kitce, jest mi wygodnie, bo do pracy szybko, szybko sobie zwiążę te włosy i, i nie ma problemu, nie mam kiedy ich układać za bardzo.
Mhm.
A tak jak mam czas, no to sobie coś tam uczeszę, za dużo pracy nie wymagają w tym momencie.
To zadam tobie teraz takie pytanie. Gdyby mój grzebień był magiczną różdżką, to jakie cechy, jakie wymarzone cechy miałaby twoja fryzura?
Na pewno chciałabym, żeby nie wymagała dużo pracy, bo ja rano wstaję szybko, szybko, więcej czasu spędzam z dzieckiem, przygotowując się do wyjścia niż przed lustrem ze sobą, także chciałabym, żeby była łatwa do ułożenia.
Mhm.
No i miała takie wow troszkę, żebym wyglądała inaczej niż teraz.
Takie wow. Mhm. Dobrze, czyli masz ochotę na trochę więcej kobiecości jeszcze.
Tak.
Dobrze, czyli ma być praktycznie kobieco i łatwe do ułożenia, tak?
Tak.
Okej, to ja wiem wszystko. Mam dla ciebie propozycję.
Przy doborze fryzury dla Dominiki sugerowałam się przede wszystkim tym, że jest młodą mamą, czyli jest kobietą zajętą. Chciałam zrobić po prostu taką praktyczną, szybką fryzurę. Yy, nałożyłam kolor, który podkreślił jej piękny, błękitny kolor oczu. To jest bardzo nasycony, ciepły kolor. A potem wykonałam strzyżenie, które nadało tej całej fryzurze takiej lekkości, ale też zachowałam ten jeden dłuższy bok. On daje taki klimat troszeczkę tajemniczości.
Witam Cię, Dominiko. E, rozumiem, że jesteś zapracowaną mamą na co dzień?
Tak.
E, dobrze, czyli potrzebujesz makijażu, który e, ładnie i szybko podkreśli Twoje zalety, ukryje drobne niedoskonałości, które ma każda z nas. Masz e, piękne, duże e, oczy, e, które jak najbardziej są Twoim atutem, więc myślę, że e, damy akcent głównie na oczy, podkreślimy też ich kolor.
Chyba wyglądam lepiej niż jak szłam do ślubu. Szczerze.
Jeśli chodzi o podkład, korektory, no to skupiłyśmy się na tym, żeby rozświetlić, pokazać ładną skórę, a zakryć jakieś te drobne niedoskonałości w postaci naczynek. Natomiast jeśli chodzi o całą twarz, to dałyśmy akcent na oczy, bo są jak najbardziej tutaj konkretnym atutem. Oczy, usta i policzki, zawsze jeden z tych elementów wybieramy. I tutaj były oczy, usta i policzki są delikatnie zaakcentowane.
U pani Dominiki zastosowałam e, wyraziste kolory. Świetnie będą się zgrywały teraz z obecnym kolorem włosów. Poza tym są takimi e, idealnymi kolorami na, teraz na, na jesień. E, jest trochę tak, że często jesienią, zimą e, wycofujemy się z kolorystyki, chcemy więcej szarych i czarnych rzeczy, a ja jestem za tym, żeby te kolory jednak mimo wszystko wprowadzać i to są takie drobne elementy w soczystych e, barwach do, e, tutaj do naszej e, pani będą świetnie pasowały. Doradziłam jej, żeby na pewno zwracała uwagę na podkreślanie talii. Ma świetną talię i warto będzie, żeby na tym elemencie zawsze się skupiała. Wspomniałam o tym, że biodra są ciut węższe niż górna część, ale ta różnica jest taka znikoma, więc jeżeli już, to ewentualnie dodać sobie objętości w tej dolnej części, stąd mój wybór tych spodni z, ze wzorem.
Zmiana fryzury, jestem bardzo zadowolona, bardzo miło zaskoczona, super. Chodząc tak samemu po sklepie, to pewnie nie spojrzałabym na takie kolory i dobrze się w nich czuję. Także bardzo fajnie.